Inside. If you don't like the way I talk, then why am I on your mind? If you don't like the way I rock, then finish your glass of wine. We fight and we argue, you still love me blind. If we don't fuck this whole thing.
Cześć, witajcie. Tutaj Lemon LPS, a dzisiaj ogromnie ważny dla mnie shopping, to znaczy opening. Bo przyszła do mnie taka paczka. No i co jest w tej paczce? Savannah. Powinna być oryginalna figurka Savanny Reed z Popular. A więc zaczynajmy. Przepraszam w ogóle za to, gdzie ja jestem, ale to jest na szybko, a mam zajęte biurko. A więc tak, mam nożyczce. Takie, nie wiem, czy ostatnio one były, ale chyba tak tylko. Kurczę, Edith. Ta paczka jest z Vinted, tyle wam mogę powiedzieć. O kurczę. Takie coś. I to jest chyba moja Savi. O kurczę. Dobra. Widzę jakieś dodatki. No i widzę kartkę. Na serio. O Boże, no. Ty, Edith. Edith nie może wytrzymać. Ja nie wiem, czy... Dobra. Dobra, odłożyłam figurkę na bok. No i mamy dodatki. O kurczę, dostałam jakieś gratisy. Dobra. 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 W ogóle jakie to jest dobrze zapakowane. O kurczę, to są jakieś dodatki. Co ja tu dostałam? Kocham gratisy. Jakiś stoliczek, jakieś inne fajne rzeczy. Czekajcie, bo tu się coś odczepiło. To się odczepiło, ja to zaraz poskładam, bo rozwaliłam to. O kurczę, co? Dostałam gratisa Zbysia! Zbysia dostałam! O kurczę! Ojejku! Czekajcie, bo tu się tu wkłada. Ale, no, ja się cała trzęsę, no normalnie ręce mi się trzęsą. Strzykawka i Zbysiu! Ale jaki ten chomiczek jest. I...
Oh my goodness. Ja nie chcę cię uszkodzić, Savvy. Nie chcę. Ale ja nie wiem. O mój Boże. O mój Boże. O, ja otwieram Savvy. Chyba ona jest oryginalna. Chyba. Nie. Ona jest... O! To jest ona. O mój Boże. O Boże. O mój Boże. To jest Savannah Reed z LPS Popular. Mój Boże, ty jesteś piękna, Savvy. No serio. O, ja dostałam gratisy, jakie one są śliczne. O, ja was na serio przepraszam, ale ona jest oryginalna. Ona jest oryginalna i jest moja! To chyba będzie moja maskotka kanału. O mój Boże, ona nie jest pościerana, jest taka w stanie, jedynie tu ma jedyny taki ten i trochę tu na ogonku, ale ja mam Savannah Reed. Ja mam Savannah Reed. Ja mam LPS Savannah o hashtagu 675. Oryginalną. Chyba widzicie, że mi się trzęsą te ręce. Ja was przepraszam za moje krzyczenie, ale to było moje marzenie od... O mój Boże. O... Nie, nie, ja nie wierzę, ja nie wierzę. O! Ty, ja wam podlinkuję oczywiście tą sprzedawczyni. Możecie od niej kupować. Na serio, ma bardzo dobre ceny, ma bardzo ładne figurki. <laughs> Przepraszam, na serio. Ja już muszę kończyć, ponieważ no, ja zaraz jak się wydrę, ja zaraz po prostu wybiję szybę i wyskoczę z tego domu z radości. O, fu. Dziękuję wam za to oglądanie. Tutaj Lemon LPS i Savvy Reed. Możecie spodziewać się następnego odcinka, nie wiem kiedy, ale <laughs> przepraszam was. A więc to już koniec tego filmiku. Nie chce mi się z wami żegnać. Albo jeszcze raz pokażę te figurki. Tutaj mamy Zbysia, chomiczka. Ma śliczne prasowane oczka. Jest oryginalne, ma rondo, dziurkę. I Savvy.
Jemu sprężynuje łepek. I Savvy też sprężynuje. Ma magnesik szary. Przezroczystą rurkę. Rondo jest oryginalna. Dostałam również taką strzykawkę oryginalną od LPS oraz stolik, który nie jest już oryginalny od LPS. I jeszcze w to było zapakowane. No bardzo ładnie. Tutaj mamy jeszcze liścik. Bym zapomniała. Dziękuję bardzo za zakup. Mam nadzieję, że figurka będzie służyć. Serduszko. Figurka znajduje się w środku pudełka. No bardzo dziękuję. Na serio. Podlinkuję wam oczywiście tą panią. To jest dzień spełnienia mojego marzenia LPS-owego. Jednego z największych, czyli Savvy Reed. Ona jest jak nowa, na serio, nie jest nigdzie pościerana. Jest nowiutka, jest w stanie idealnym. Bardzo szybki kontakt ze sprzedającą i strasznie jakby cieszę się z tego i ja już się z wami żegnam. Tutaj Lemon LPS.